Okej, czy to się już nagrywa? O, nagrywa się, dobra. No tak, witam was. Ja oczywiście, jak pamiętacie, ja jestem mister PatiBoy. A to jest kolejna część z tego e, ogrodu. Znaczy już nie kolejna, bo już tam to... Aj, dobra, dobra, dobra. Tam jest coś lata tam, ale nie wiem co, więc spróbuję to zabić. Boję się trochę zejść, bo wiem, że jak zejdę, to dostanę niezłe wciry. Okej, spróbujmy, może mi się uda. Okej, zaczyna się falanga. Leci stąd. Oni są bardziej... Te chwilowo nie są jakoś bardziej lepsze, ale... Fuck! Giń! Jeszcze! Frajer je... Chciałem przekląć, ale mi się nie udało. Bardzo dobrze, bardzo dobrze! Ach, słońce świeci. Nie, teraz z dwóch stron będą szli. Ja pierdzielę. Nie! To powinny być jakieś krytyki czy coś. O, tamte się zawiesiły. No nie, bo teraz ich dwóch wyszło, nie fajnie. Ej, bo oni mnie zabiją, a nawet... Ty, oni mnie nie tykają i mnie zabijają. Ja, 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 ja cię... Jaki oni mają prodymicz. Kto im taki dał? Dobra, sta- staniemy sobie w kącie i zaczniemy tak sobie machać mieczem. Może nam się uda przeżyć. Ja chcę przeżyć! Okej, jakoś żyjemy. E, nie, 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 nie dam się, nie dam się! Dobra. Dobra, idzie. Won! Pederasto. Tak, tu niby wolno idziesz, a zaraz będziesz zapierdzielał. Aha, czyli tym... Te, tym ciosem mam ich na... O, można zejść. Jak się sprawdzało, ile się ma życia? Okej, mamy jeszcze cztery flakoniki, powinny nam wystarczyć. Jeżeli nie, to jakoś się uzupełnię kurczakiem. O nie, a tu trzeba było biegać. A to było kitowe. Dobra, jakoś mi się udaje ich od tyłu, wiecie, tak. Niczym ninja. O, dzisiaj mam trochę taką misję ninja. O, cicho, cicho, cicho. A tak! Dobra, jest. A nie, dałem mu się, fuck. Dobra, ale on, ważne jest, żeby omijać te kulki cały czas. To jest najważniejsze teraz w tej chwili. No nie, zauważył mnie frajer. Głupia Franca. Dobra, teraz idą ze wszystkich stron. Tu już może być... O, fuck, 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 coraz więcej. Tu już ich trochę ciężko zaskoczyć.
Okej, tu jest jakaś większa grupka, dawać ją! O, dobrze idą. Ale ja chciałem zauważyć, że zostały mi tylko trzy. Trzy, tylko trzy. E, e, to cały czas we mnie strzela. O, fuck! Głupie nietoperze. O, fuck, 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 fuck. Nie dotkniesz mnie. Nie, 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 nie. No nie! Jakiś, jakiś żart! To ja na, na ninja muszę biegać przecież. No nie, no co za... Ja pierdzielę. Chwila, gdzie są te kurczaki? Dobra, jest. Widzicie, co, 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 co ich to zmienia? W kurczaki. Tylko pamiętam, że one chyba znikały. Głupie zombie! No nie, on mnie widział. Dobra, frajerze, giń. No nie! Tych to ja nienawidzę. No nie! Kurczę! Nie chcę zginąć, ja chcę żyć! O fuck, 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 fuck! No dobra, to już mi się nie udało. Ja pamiętam, jak tą misję przechodziłem, ale zapomniałem o tym kompletnie. Bo tu się powinno dokupić, znaczy nie dokupić, tylko wykupić. A, aż mnie palec zaczął boleć. A! Z tego naciskania do biegania, wiecie. Nie wiem, dlaczego nadal mam taki... O, fuck! Taki content, że jak naciskam, to myślę, że wiecie, że cały czas, że co, to lecę szybciej albo biegnę. Dobra, tutaj to można tylko zginąć. Tu! Co tu było potrzebne? Fuck, nie pamiętam. Nie! Jak ja tu wtedy biegałem? Nie ogarniam tego. O, ja, aż, aż mi gęsia skórka to już się zrobiła, szczerze mówiąc. Nie giń, nie giń, błagam cię. Jakiś psychonaus normalnie tu się czuje. Ale jak na debili to są strasznie głupi, więc chyba nie powinien być żaden problem z ich pokonaniem. O, fuck, biegnie za... Dobra, nie ma co, będę biegał sobie tak w kółko, po prostu i tak, może, może trafię, może nie. Jak na chw- chwilę obecną nawet dobrze mi idzie. Żadnego damage'u jeszcze nie dostałem, więc... O, a, to, to, to masz taki atak, frajerze. E, butelka!
Je. E, e. Ty, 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 ty. Chodź tu. Ja myślałem, że go tu nigdy nie było. No nie! Ale jakie Francy, no przecież to oszukaństwo jest. Dawaj mnie to i dawaj mnie to. Dawaj jeszcze więcej. Dobra, żeby nie marnować, to ja na razie z tym pobiegam. Poczekam, aż ich trochę powychodzi, bo tak to jest trochę marnowanie. Okej, powychodziło ich trochę. Dobra, nie trochę, tylko dużo. Jest ich więcej? Nie, dobra. Haptaj w... Dobra. Jest. Żeby się nie zmarnował za bardzo. Okej, jest kolejny. Okej, zginął. Zmieniamy. Będzie trochę takiego montania się. Okej. Z ulepszeniem na złoto, wiecie. Okej. Okej. No nie. Coś jeszcze, czy już? Bo nie wiem. A, już. Ale dobra, ale ja sobie ulepszę jeszcze na wszelki wypadek ten miecz. Bo niby go dużo nie straciłem. Ale wiecie, jak to jest. Tutaj gry lubią płatać figle. Ja jeszcze naprawdę jest... Nie, dobra, gęsia skórka zniknęła, czyli strach też zniknął. Lekkie przerażenie, to nie był strach, to było lekkie przerażenie. O fuck. No nie! Kurde! Ja je... A pamiętam, że trzeba było chyba skakać po dwóch stronach, bo to przecież tego było pełno. Ale nie, moment, bo przecież... No dobra. Frajerzy głupi. No nie, właśnie po tamtej stronie jeszcze byli. Oni do lawy nie chcieli wpaść jak te mędy. Dobra, skaczę na drugą stronę. I wybijam wszystkich w piździec jak lezie. Skaczę na drugą stronę. No nie! Butelka życia w dupę poszła. Jeszcze mnie odrodzi po prawej stronie. No nie, jeszcze mi się miecz zużywa, ale chamstwo. Jak się nie żyje, to się nie powinno zużywać. Dobra, gincie, ja pierdzielę, ile tego tu jest. No biegnij, Dan. Co ty robisz? No nie! O fuck. Chwila. Ach, już mnie palce bolą. Ach, chwila. Dobra, jest. Rozluźnienie. Dobra, bo ten miecz może się jeszcze przydać w jakiejś tam misji. Na razie sobie z tym pochodzimy. No właśnie, o to mi chodziło, o kielich.
Dobra. Czyli jednak ta misja była nie aż tak trudna, chociaż gdybym nie miał tego całego, wiecie, tych kurczaków do rzucania, to było ze mną by naprawdę kiepsko. Więc dziękuję tej pani, która dała mi te kurczaki. Pozdrawiam ją. Nie, no om nom nom. Kończy się. Nie naładuje się cały. Oh no. Hopa. A ty kto ty jesteś?
By heck, am I glad to see you. That Zarek tried to force me to hand over the shadow artifact. He means to release the demons from their tomb under the enchanted forest. But I said to him, I said, you can't touch me, you lanky windbag. I'm the mayor. Aye, that told him. But then he had me locked up in here with all these nutters. Oh, it's been terrible. I haven't managed to get a word of sense out of anyone in weeks. Right. Well, I'll see myself out, thanks. You have a good look around, lad. Zarek's left some stuff lying about that I think you might find useful.
Czy to nie jest ten e, smoczy dżem? O, jest, smoczy diamant. Diament. Smoczy szafir, smoczy rubin. Tak. Dobra, nieważne. Znowu jest hala heroesów. Mam nadzieję, że dostanę teraz jakąś fajną broń. Bo jak nie, to żal. <laughs> I lol. Dobra. Come on. Chcę zobaczyć, co mi dadzą. Co mi dacie, co mi dacie? Nic. Ten, ten to cały czas jest taki sam. Ten też. Tylko nie mówcie, że dacie mi złoto czy coś w tym stylu, bo mnie szlak trafi. No nie, ja nie chcę tego. O fuck. Czy oni naprawdę chcą ze mnie zrobić takiego melepetę? Jak znam życie, to mi da jakieś gówno. Pewnie pieniądze. Kupię sobie domek i tak dalej i tak dalej, albo drzewko jakieś. Mów, teraz dam ci się po pogadać.
Ten thousand curses for the sky. I bet money you be back pushing all daisies by now. Eh, I have something here for you. You like it very much? You want?
Okej. Pieniądze.
No bomba! Chciałem kurde fiolkę kolejną, bo coraz trudniej tu jest. Dobra, ale że on mi coś tam dał. Że był bardzo miły. To niech ma już Sanę obok niego. Nie wiem, czy już nie kolejny raz, ale niech ma, niech ma, dobra, dałeś mi pieniądze. Ten pan e, pomógł fundację, daj e, da, Danielowi, bo nasz Dan, tu jest Dan Fortescue, czyli Dan, Daniel. E, jak to było? Fundację pomóż Danielowi kupić sobie mieczyk. Dziękuję wam za oglądanie. E, zapraszam na kolejny odcinek, który będzie już niedługo. I mówię wam cześć.